Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich z nietypowego miejsca. Mianowicie znajduję się w Pobierowie. Jak tam za mną widać, może widać OSP Pobierowo. Miałem małą misję, musiałem dzisiaj się na chwilę wydostać i załatwić coś nad morzem. No a że kurde, jest godzina obiadowa, bo mamy 12:46. No to co? Dawno rybki nie jadłem. Znalazłem sobie na mapach lokal, właśnie już koło niego przechodzę. Lokal nazywa się Złota Rybka. Yahoo z przyszłości muszę Wam teraz dodać, bo zapomniałem Wam dodać, że Złota Rybka smażalnia znajduje się na ulicy Orzeszkowej 1A w Pobierowie. No Pobierowie Wam mówiłem, ale ulicy Wam nie podałem. Słuchajcie, no nie ukrywam, że mapy Google mi pomogły wybrać. Złota Rybka smażalnia, kuchnia polska, obiady domowe. Ocena 4,6 na 735 opinii w dniu, kiedy nagrywam ten odcinek, czyli, a nagrywam to dokładnie Wam mówię kiedy. Jest to dzisiaj poniedziałek, 16 czerwca. Jestem mega ciekaw. Wiecie, co mnie skłoniło do wybrania tej lokalizacji? Zdjęcia, bo na zdjęciach widziałem, że serwują ryby na takich tackach papierowych. To nie jest restauracyjne, czyli że mamy porcelanę, wiecie, wszystko nie wiadomo, bo mi za dzieciaka zawsze się kojarzyły ryby smażone po prostu w zwykłej, prostej smażalni. Ryba, papierek, tekturka, zjedzone, wywalone, dziękuję, do widzenia. Wiadomo, mówię tutaj o jakichś czasach, o kurde, z 20 lat temu tak się jeździło za dzieciaka, jak jeszcze niedawnej. Trochę się pozmieniało od tego czasu. No cóż, idę dla Was przetestować. A dla tych, którzy by nie wiedzieli, co tu za facjata stoi przed Wami, ściągam okulary, to ja muszę sobie kupić nowe, tamte połamałem i mi, kurde, to są stare jakieś moje, i mi barwią na zielono tutaj koło tego. Jaki chłam. PodanoJasiowi. Lecę. Słuchajcie, mamy menu Złotej Rybki na samym wejściu. Mamy tak, dania główne rybne. To mnie dzisiaj najbardziej interesuje. Dorsz filet, frytki, zestaw surówka, zupa gratis i to za 45 zł. To naprawdę wygląda spoko. To nie jest jakiś dramat, bo to mamy rybę 150 gram, frytki, ziemniaki 150 gram, surówka, jeszcze zupa gratis do tego. Ej, a tu są ryby smażone. No właśnie, chcę flądrę zjeść. Bez ości w panierce, tuszka. A ja chcę tuszkę flądry. O, cena za 100 gram 12 zł. Do tego dobierzemy sobie frytki. O, do tego sobie dobierzemy surówkę. O, także to jest pomysł. Ja chcę nie takie dania główne rybne, chcę ryby smażone. Po prostu fląderkę sobie zamówię, fryteczki, do tego jakąś suróweczkę sobie zamówię i coś do picia. Na przykład wodę. Dzień dobry, ja poproszę flądrę smażoną.
Rybkę na wagę, dobrze rozumiem?
Tak, rybka na wagę.
Taka średnia, mała albo duża?
Może być taka średnia.
Na to, że to jest rybka na wagę.
Tak?
Płatność będzie przy odbiorze.
Płatność przy odbiorze dopiero, dobra.
Tak, bo musimy zważyć tą rybkę.
Numerek u pana 11.
Dobra.
Tutaj z dołu jest kod wejścia do łazienki. Łazienka jest prosto pod wiatą i na lewo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Mam numerek 11. Płatne będzie dopiero przy odbiorze, w związku z tym, że jest to ryba na wagę. Słuchajcie, mają dosyć spore menu. Mam nadzieję, że no nie popełniłem błędu, że wybrałem sobie jednak wersję z rybki takiej, wiecie, już po prostu smażonej, a nie gotowego dania, bo tu Wam pokażę zaraz menu. Zobaczcie sobie to. Mamy dania główne, w niektórych zestawach zupa gratis. Mamy m.in. kotlet schabowy, zestaw schabowy, ziemniaki, zestaw surówka, zupa gratis 36 zł. No naprawdę to jest spoko cena. Już nie będę dzisiaj testował tej zupki, bo przyjechałem na rybę, ale są jeszcze jakieś inne. Pierś pieczona, kotlet mielony. Tutaj mamy jeszcze następnie dania główne rybne, to jest to, co przed chwilą mówiłem. Mamy jakieś menu dla dzieci. Są dania mączne, czyli pierogi, naleśniki. No i tutaj mamy te ryby smażone i zupy. Mamy dorsza, flądrę, halibuta, kargulenę, miętusa i karmazyna. Za flądrę już myślałem, że to moja rybka, bo pani przed chwilą wydawali dziesiątkę, ja mam numerek 11, to przemyśliłem. Jeszcze się muszę wybrać nad morze. I mam nadzieję, że w miarę spoko świeci. Bo być nad morzem i nie zobaczyć plaży, to byłoby mały grzech, a dawno nie byłem nad polskim morzem. No i mamy rybkę. Patrzcie to. Już Wam pokazuję, co do mnie dotarło. Proszę bardzo, rybka, tuszka flądry. W ten sposób, z cytrynką. Tutaj mamy zestawik surówek, czyli marchewka, jakaś tam lodowa, coś w typie kolesław i frytki. A, tej, ja se sztućce muszę jej zabrać. Łeb mam do kłaków, jak widać, sztućce nie zabrałem. Idę po sztućce. Okazało się, że sztućce miałem tutaj, ale wziąłem sobie drugie. Dobra, będzie więcej. Mamy tutaj rybkę, dosyć ładną, średnią. Pani pytała, czy chce małą, dużą czy średnią. No, bo taka średnia, żeby była. Dawno nie jadłem takiej fląderki. Miała ładne mięsko. Ultra mięciutka. Już czuję, że jestem nad morzem. To nie z powodu, że ryba wali. Pyszna. Spróbujmy sobie teraz jeszcze troszkę. Z cytrynką. Dajcie mi znać w komentarzach, jaką wy lubicie rybę nad morzem najbardziej. Oprócz śledzia takiego, wiecie, do alkoholu. Nie, tak serio. Jakie ryby wy najbardziej lubicie? Ja od zawsze jestem zwolennikiem flądry, ale nie filetu. Zawsze uwielbiam tuszkę, ponieważ tu się tak prosto je tą rybę. Tu masz płat, tu masz płat, tam masz pod spodem, obracasz. Schodzi cały kręgosłup i jest po temacie. Ale mi to robi dzień ta rybka. Opłacało się przyjechać.
Ładna, duża porcja i świeża do tego. Zobaczmy sobie frytę. A z łapy. Fajne takie w typie McDonalda. Wolę takie, te cienkie. Dobre. Zobaczmy sobie surowe. No tam mnie zawsze rozwala. Takie kurde elementy wystroju wnętrz. Dobra. Marchewa. Bardzo przyjemna. Drobniutko posiatkowana. Szatkowana. To mnie zastanawia. Tutaj są jakieś z dressingiem lodowe. Fajne, gdzieś tu nawet jakiś papryka się przewija jeszcze. A trzecia to jest taka koperkowa. Dobra, a zastanawiam mnie, ile kosztuje surówka porcja. 11 zł. Czyli taki miksik, dobra. Pomyślałem, że będzie coś drożej. Bo sama surówka w menu było po 11, ale taki miks surówek, myślałem, że będzie większy, będzie to droższe, ale w tej samej cenie. Po prostu tutaj mielibyśmy, jakbyśmy wybrali jedną, tę jedną miseczkę i jednego rodzaju. A ja mam za to 3. Jak to lubi, jak to woli. Powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo dobra, smaczna i świeża ryba. Samych opinii nie czytałem tego lokalu. Widziałem, że ich jest po prostu dużo i że no skąd ta ocena lokalu, czyli 4,6, skąd się bierze? Nie bierze się znikąd przy tak dużej ilości opinii. I faktycznie mogę już powiedzieć, że lokal samą rybą się broni. Bierzemy taką rybkę, obalamy ją z drugiej strony, ściągamy sobie tą znowu skórę. Oczywiście ją można zjeść. I odkrywa nam się druga porcja pysznego mięska. Patrzcie to. No to jest coś. Musiało spaść. Widzicie? No coś niesamowitego. Na to było warto tu przyjechać. Być nad morzem i nie zjeść rybki, no to po prostu grzech. Załatwione. Zjadłem sobie. Pojadłem. Zadowolony jestem. Tak, porcja obiadowa taka w zupełności wystarczająca. Nie powiem, że jakaś tam może zupka by do tego jeszcze mogła wjechać. Naprawdę luzik, ale powiem Wam tak. Gdybym wybrał sobie wersję, tą co Wam mówiłem na samym początku, czyli z menu ten zestawik obiadowy, no to wyszłoby to dużo bardziej atrakcyjnie cenowo. W tym wypadku no troszkę zapłaciłem. Czy jest to paragon grozy? Trochę jest. Ale wiedziałem, na co się pisze. Bo wiedziałem, po ile jest 100 gram. Poprosiłem z pełną świadomością średnią wielkość ryby, także liczyłem się z tym, że zapłacę więcej niż ten zestawik, który tam był. On chyba wychodził za 45 zł, tam była ryba, zestaw surówek, frytki i do tego jeszcze tam była zupa w gratisie w przypadku dorsza. Ale że ja miałem ochotę na flądrę, a w tym wypadku flądry nie było, wybrałem sobie rybę po prostu smażoną. I tutaj zapłaciłem więcej. Obstawiajcie cenę w komentarzach, ile mogłem zapłacić, a ja Wam zaraz powiem. Słuchajcie, za frytki 12 zł, Porcję widzieliście. Zestaw surówek już mówiłem Wam, 11 zł. Woda gazowana 8 zł. Ile zapłaciłem za rybę? 100... Nie, 12 zł było za 100 gram. Ryba miała 0,33 gramów, ponad 300 gram. Tu Wam wklejam paragon w tym miejscu. Za samą rybę wyszło 39,60. 40 zł zapłaciłem za samą tą flądrę. No nie jest to mało, jak za taką porcję ryby, która była całkiem spoko. Fajnie dla jednego, fajnie dla drugiego nie. Tutaj na plusem było to, że były poobkrywane wszystkie płetwy, wszystkie te pierdoły dookoła, które wbrew pozorom robią tą cenę, bo to też zawsze jakaś tam waga dodatkowa. Raczej się tego nie je, chociaż jak jest dobrze płetwa u gry taka usmażona, to też jest taki fajny chips. Ale wtedy ta ryba wygląda w ogóle z tymi płetwami tak bardziej atrakcyjnie i okazale. Tutaj była taka bardzo ładniutka rybka i tyle. 4 dychy. W sumie zapłaciłem 70 zł 60 groszy. Tutaj macie paragonik. No nie jest to mało. Jak na obiad za jedną osobę, no to nie jest mało. Faktycznie, sama ryba 4 dychy. Trochę boli. Słuchajcie, co wy na to? Dawajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym odwiedził jakieś inne nadmorskie miejscowości i sprawdził inne smażalnie. Trochę bym się bał sprawdzić najgorzej ocenioną smażalnię, ale zrobić jakieś takie coś, to nie byłby głupi pomysł. Co wy na to? Jakbyście chcieli, czemu nie? Sprawdzić najlepsze smażalnie w polskich miejscowościach nadmorskich. Zastanawiam się, może na przykład jakaś najgorsza, ale kurde, tylko że rybę w najgorszej smażalni. Mam nadzieję, że ta cena wtedy, ta ocena lokalu wychodzi z tego powodu, że po prostu było drogo, a nie, że ryba była nieświeża, bo zjeść nieświeżą rybę i się zatruć. Ale to już wtedy nawet nie musiałbym jakoś ewidentnie wąchać tego. Wystarczy, żeby tylko tak o, oho, zajechałoby turbotem i byłoby po sprawie. No powiem Wam, że Pobierowo wygląda już tak bardzo wakacyjnie. No co prawda za parę dni mamy rozpoczęcie wakacji i zakończenie roku szkolnego. No i kurde, czuć już tutaj, czuć już, że ten sezon jest już praktycznie rozpoczęty. Słuchajcie, patrzcie, gdzie jestem. No musiałem, kurde, musiałem się dostać na plażę i zobaczyć sobie morze. Nie wiem, kiedy będzie następna okazja. Patrzcie, jaka piękna, szeroka plaża, jak wzburzone morze. No coś niesamowitego. Wypas. Normalnie jaram się jak <laughs> no wypas tej Jachu nad morzem. Dawno nie byłem na plaży tutaj, no kurde. A w samym Pobierowie ostatni raz, ja pierdzielę, w 90 którymś chyba to było na obozie harcerskim w samym Pobierowie na plaży. Wypas. No nic, słuchajcie, pozostawiam Wam w opinii, Jak uważacie, czy zapłaciłem dużo, czy nie? Czy jest to paragon grozy, czy nie? Ja uważam, że trochę jest, natomiast byłem w pełni świadomy podjętej decyzji i wiedziałem, że mogę zapłacić więcej niż ten zestaw, ponieważ ryba była na wagę. Gdybym chciał mniej, spokojnie, tam za 45 zł był zestawik, to już wam mówiłem. Słuchajcie, nie przedłużam. Lecę ogarnąć tutaj co mam do ogarnięcia i wracam do domu. A ja was zostawiam w tle z pięknym morzem i z moją łysiną. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdrawiam ja, czyli Jasiu. Hej!